Cztery porady dla początkujących biegaczy. Czwarta porada będzie odnosiła się do obecnej pory roku, więc zostań do końca materiału. A my przejdźmy już do pierwszej, jaką są buty. Tak, moi drodzy, to odpowiednie buty do biegania są numerem jeden. Są one bardzo ważne. Dlaczego? Może ktoś z Was w tym miejscu spodziewał się tego, że pierwszą poradą będzie znalezienie jakiejś motywacji do biegania albo bodźca, który pozwoli nam ten cel zrealizować. Oczywiście jest to bardzo ważne, natomiast nawet jeżeli już dojdzie do tego, że dzięki czemuś zmotywujecie się do ruchu, to gwarantuję Wam, że biegając w zwykłych tenisówkach albo butach sportowych, które nie są przystosowane do tej dziedziny sportu, już po kilku kilometrach albo po kilku pierwszych biegach może dojść do kontuzji. Więc dlatego to bardzo ważne, aby znaleźć odpowiednie buty do biegania. I oczywiście but do biegania butowi do biegania jest nierówny. Dlaczego? No to definiuje to w ogóle, z jakiego powodu chcecie zacząć biegać. Bo jeżeli będziecie chcieli biegać po terenie, będzie to zupełnie inny rodzaj buta. Jeżeli będziecie biegali po asfalcie, będzie to zupełnie inny rodzaj buta. Jeżeli będziecie chcieli nastawić się na szybkość, będzie to inny rodzaj buta. A jeżeli na amortyzację, zabezpieczenie swoich stawów, bo na przykład waga jest wyższa, to będzie to też zupełnie inny rodzaj buta. Ja podam Wam kilka opcji, które możecie sobie sprawdzić i nie będzie to żadna reklama, po prostu powiem o tym ze swojego doświadczenia i też uprzedzę, że nie trzeba wcale dużo wydawać na buty. Oczywiście dużo wydawać to pojęcie względne. Dla niektórych dużo to będzie tysiąc złotych, dla niektórych dużo to będzie trzysta złotych. No i tak, moi drodzy, z tym musicie się liczyć, że dobre buty do biegania złapane na jakiejś naprawdę fajnej przecenie to przedział od około trzystu do ośmiuset złotych, w zależności od tego, jakich butów szukacie. Ale mam dla Was dobrą wiadomość, bo tak bardzo w ostatnim czasie reklamowane buty z karbonem nie będą odpowiednie dla początkujących biegaczy. Raczej zostawcie je sobie dopiero na już biegi, kiedy wejdziecie na wyższy poziom zaawansowania. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to buty karbonowe często potrafią kosztować powyżej tysiąca złotych, choć znajdziecie też na pewno promocje albo po prostu tańsze modele. Ale żeby nie być gołosłownym, mówiłem o kilku parach i powiem Wam o dwóch, które obecnie posiadam. Są to buty z marki New Balance. Podkreślę jeszcze raz, nie jest to żadna reklama.
E, buty dziesięć osiemdziesiąt, but z dużym zapleczem amortyzacyjnym, natomiast New Balance posiada w swojej ofercie buta z jeszcze większą amortyzacją, ale jest on raczej typowo butem już treningowym. Jest to but New Balance Fresh Foam X V cztery More. E, Recenzję tych butów możecie znaleźć na moim kanale. E, I to jest but, który cechuje się maksymalną amortyzacją, jedną z najlepszych. I powiem Wam szczerze, że przymierzałem kilka butów i rzeczywiście ta amortyzacja w tym bucie jest naprawdę the best. Dla mnie top of the top. Przy czym tutaj jest ona troszeczkę mniejsza, ale również bardzo wysoka. Dlaczego dwie pary butów i właściwie trzecia do mnie jedzie? O tym mogę powiedzieć Wam w innym materiale, ale mówiąc krótko, po to, żeby stopa się nie przyzwyczajała i żeby buty szybko się nie eksploatowały. Natomiast poza New Balance'ami, które właśnie Wam pokazałem, mogą być to jeszcze New Balance More V trzy Trail, inne modele z wersji dziesięć osiemdziesiąt. No a poza tą marką, na przykład buty, które do mnie teraz jadą, Nike Zoom Fly piątki, to są buty, które mają wysoką amortyzację oraz na przykład buty Asics Nova Blast trzy czy trzy L E albo czwórki, bądź Nimbusy dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Są to buty z wysoką amortyzacją i te buty mogę polecić osobom, które mają wagę powyżej dziewięćdziesięciu kilo, chcą biegać, chcą coś ze sobą zrobić, e, i właśnie w ten sport chcą pójść. I to są buty, które naprawdę dobrze zadbają o Wasze stawy przy wadze wyższej. Jeżeli mówimy tutaj o wadze niższej, niższej poniżej dziewięćdziesięciu kilo, to już ta gama butów robi się znacznie szersza, ponieważ ta amortyzacja nie jest aż tak bardzo potrzebna, jak przy po prostu wyższej wadze. Więc z tego, co widzicie, buty to bardzo ważna, bardzo ważny czynnik. Czynnik drugi, który jest bardzo ważny i dobry dla osób, które zaczynają swoją przygodę z bieganiem, to wyznaczanie sobie celów krótko- i długoterminowych. I dlaczego jest to czynnik ważny? No, dlatego, że gdyby to przenieść na codzienną dziedzinę życia, jeżeli coś robimy, pokładamy swój czas, środek, wysi- środki, wysiłki w jakieś działania, no to nie widząc efektów, nie mając jakiegoś celu, możemy się zniechęcić, zaprzestać, nie widzimy żadnego progresu, no i po prostu temat odpuszczamy. No i tak samo jest z bieganiem. Dobrym na początku założeniem może być to, żeby w ogóle przebiec kilometr, dwa, trzy, Później pięć kilometrów, później pierwsza dycha, pierwsza piętnastka, pierwszy półmaraton, pierwszy maraton i tak możemy jeszcze dalej wymieniać te dystanse, ale może to być też przebiegnięcie konkretnego dystansu w konkretnym czasie. I ustalenie sobie takiego założenia na krótki czy dłuższy termin pomoże w tym, żeby ten bakcyl, to wkręcenie się właśnie w tą dziedzinę sportu mogło być dla nas jeszcze bardziej pełniejsze, mogło być po prostu taką czystą przyjemnością, bo umówmy się, każdy osobisty pobity rekord cieszy, co by nie mówić, taka jest prawda. Trzeci czynnik to dodanie do swojego planu treningowego, jeżeli chodzi o bieganie, treningu siłowego. I nie chodzi tutaj o to, żebyście biegali pięć razy w tygodniu i pięć razy w tygodniu cisnęli na siłowni, bo umówmy się, no to by nie zdało egzaminu, tym bardziej na początku.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Nawet gdybyś wygrał.
Natomiast jeżeli już zaczynamy biegać, to dobrze jest w tygodniu dorzucić sobie dwie sesje treningowe na siłowni. Dlaczego? Zobrazujmy to na tym przykładzie, że kiedy biegamy, to tak na dobrą sprawę aktywizujemy całe ciało. No bo nogi pracują, żeby nas nieść, włókna mięśniowe na brzuchu oraz na całym tułowiu mm, stymulują pracę górnej części ciała, natomiast ręce chodzą również, więc można powiedzieć, że bieganie poniekąd angażuje wiele grup mięśniowych. No i teraz, jeżeli nie dorzucimy takiego treningu siłowego, no to możemy nie widzieć takiego dobrego progresu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli aktywizujemy ciało i skupimy się tylko na bieganiu, no to oczywiście będzie się wyrabiała praca mięśni pod bieganie. Natomiast jeżeli dorzucimy jeszcze do tego trening siłowy i będziemy te mięśnie trochę podbudowywać, będziemy je angażować wysiłkowo, ale w trochę jeszcze inny sposób niż tylko podczas biegu, no to te mięśnie będą dużo bardziej zdatne do pracy w biegu. Będą po prostu silniejsze, będą wspomagały pracę całego organizmu. Dlatego, że silny korpus, silne ręce, silne nogi, no to jest podstawa wielu dyscyplin. I jeżeli dorzucimy taki innego rodzaju wysiłek do treningu biegowego, to to pomoże nam w tym, żeby jeszcze lepiej biegać. Oczywiście na początku mogą to być dwie, trzy sesje treningowe w ciągu tygodnia, ale zapewniam Was, że w miarę jak złapiecie bakcyl, to nawet te pięć treningów biegowych i pięć treningów siłowych będzie dla Was czystą przyjemnością i nie będziecie chcieli ani kończyć biegania, ani kończyć sesji treningowej na siłowni. Oczywiście mówię to w takim dużym uproszczeniu, po prostu chodzi o to, że na początku lepiej, żeby było tego mniej, ale żeby było to stałe, bo progres to wszystko przyjdzie z czasem. No i rada numer cztery to odpowiedni ubiór.
W sensie nie taki jak ten. Słuchajcie, wiem, że za oknem już mroźno, za oknem już nieprzyjemnie. Dzisiaj biegałem i szczerze przyznam, że koło godziny siedemnastej zaczęło tak wiać mroźnym powietrzem, że aż było po prostu niemiło, niefajnie. Jedyne, co można było zrobić, to po prostu już zbiec z trasy. Dlaczego ubiór jest tak bardzo ważny, szczególnie kiedy zaczynamy swoją przygodę z bieganiem albo jesteśmy nowicjuszami w bieganiu właśnie o takiej porze roku? Dlatego, że o tyle, o ile raczej nie ubierzemy się za lekko na taką pogodę, to możemy ubrać się za ciepło. Co to znaczy? Pozwólcie, że się rozbiorę, bo zaraz się cały zapocę w domu. Przede wszystkim warto jest y, kupić sobie dobrą czapkę, jakiś taki, tak jak widzieliście, czepek, który pozwoli na to, aby powietrze z głowy gdzieś tam nie uciekało, e, i dobre rękawiczki. Natomiast y, nie każdy będzie reagował tak samo na panującą pogodę. Więc dobrze jest, abyście sprawdzili to po prostu pod siebie. Ja powiem Wam szczerze, że jestem raczej zmarzluchem, natomiast pamiętam o jednej bardzo ważnej zasadzie. Do temperatury, która jest na zewnątrz, dolicz dziesięć stopni. I tą zasadę można stosować cały rok. Natomiast ja jeszcze do niej dorzuciłbym to, że jeżeli jest taka pora roku jak teraz i jest wietrznie, to tak czy inaczej zaopatrz się w dobre rękawiczki sportowe, czyli wiecie, nie takie puchowe, no chyba że jest minusowa temperatura, taka naprawdę minusowa, ale myślę, że takie zwykłe e, powinny Wam sportowe wystarczyć i jakiś e, czepek na głowę. E, ja się szczerze przyznam, że zawsze mam problem z uszami, więc w takich temperaturach już po prostu czepek noszę, nawet jeżeli jest powiedzmy pięć sześć stopni na dworze, wieje wiatr, dokładam dychę, to jest szesnaście, no ale jednak wietrznie. Przy szesnastu stopniach normalnie raczej czapki bym nie założył, ale przy wysiłku, kiedy głowa się spoci, wolę to zrobić. I teraz wróćmy jeszcze do tego, dlaczego nie ubierać się za ciepło. Przede wszystkim dlatego, że po prostu możecie się bardzo spocić. Oczywiście przy bieganiu nie znam osoby, która by się nie pociła. Natomiast ubranie się zbyt ciepło na taką pogodę spowoduje, że spocicie się zbyt obficie i zbyt szybko. E, Przy tym, że będzie Wam za ciepło, będzie Wam również ciężej biec, co może skutkować tym, że szybciej się zmęczycie, staniecie, będziecie chcieli przejść kawałek, będziecie cali spoceni, a wtedy jak Was zawieje, to choroba jest murowana. Dlatego trzeba to zrobić z głową.
Jeżeli chodzi o zakup takich ciuchów, jak widzieliście przed chwilą, jest pełno sklepów. Masa, dosłownie masa. Ja lubię jeździć do outletów, kiedyś zrobimy z tego odcinek, w jaki sposób wyszukuję ciuchów, bo uważam, że mam do tego <laughs> dobrą smykałkę, właśnie takich do biegania czy innych, a jak będziecie chcieli, zostawcie w komentarzu informację. Natomiast jest różnorodność dzisiaj na rynku. I ja po prostu proponuję, żeby na samym początku nie inwestować w to za bardzo, kupić na próbę jedną, dwie koszulki, jakieś spodenki, może leginsy do biegania, dobre skarpety do biegania, jakiś komin i zobaczyć, po prostu wybiec. Zobaczyć, jak będzie się biegło w danej koszulce termo, czy dokładać wtedy bluzę, czy nie dokładać wtedy bluzy. Dlatego, że kiedy złapiecie po prostu rytm biegu, no to będzie Wam ciepło. Ale jeżeli ubierzecie się zbyt ciepło, choroba i zniechęcenie gotowe. E, także tak to wygląda. E, dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Serdecznie zapraszam na mój kanał, gdzie między innymi e, rok temu ważyłem sto pięćdziesiąt kilo i od tego czasu nagrywam te materiały ku motywacji innym. Możecie tutaj znaleźć relacje z, moich, z mojego pierwszego półmaratonu, sposób, dzięki któremu schudłem trzydzieści pięć kilo w pięć miesięcy, a nowe rzeczy już niedługo. Także jeżeli był to dla Was ciekawy materiał, zostaw suba, zostań dłużej na kanale. Bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Piona! <laughs>